Tomasz Talarski, Rozmowa Tygodnia. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jeszcze w latach osiemdziesiątych była kojarzona wyłącznie z aparatem bezpieczeństwa. Dziś jest jedną z wiodących szkół policyjnych w Europie. Centrum Szkolenia Policji obchodzi swoje dwudziestopięciolecie istnienia. Dlatego dziś moim i Państwa gościem jest inspektor Anna Rosół, zastępca komendanta C S P.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Szkoła rozpoczęła działalność dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. To były takie czasy, kiedy wszyscy wszystko próbowali wprowadzić na nowe tory. Na szczęście ten legionowski eksperyment się udał. Ten tor nie okazał się ślepy.
To prawda, powstanie w połowie sierpnia dziewięćdziesiątego roku Centrum Szkolenia Policji wpisywało się w zmiany i w transformację ustrojową. Był to mm, autorski pomysł ówczesnego ministra spraw wewnętrznych doktora Krzysztofa Kozłowskiego, który powierzył misję organizacji Centrum Szkolenia Policji na bazie czterech zlikwidowanych szkół y, panu generałowi Zdzisławowi Wewerowi. Te zlikwidowane szkoły miały bardzo różnoraki przekrój przekazywanej wiedzy. To bezpieczeństwo państwa, szkolenie kadr kierowniczych, technika operacyjna, ruch drogowy i właśnie na bazie tych zlikwidowanych jednostek powstało Centrum Szkolenia Policji.
To była też polityczna czystka, czy raczej pokoleniowa zmiana warty?
Myślę, że każdy z nas odbierać może to inaczej, natomiast oczywistym jest, że w początkowym okresie funkcjonowania centrum jakby kadra likwidowanych jednostek kontynuowała służbę w Centrum Szkolenia Policji. Około czterystu osób w pierwszym roku jej funkcjonowania tam pełniło służbę i na zakończenie roku, bo już we wrześniu tegoż roku rozpoczęliśmy działalność szkoleniową i na zakończenie tego roku szkoła miała pięciuset absolwentów.
Jak przez te dwadzieścia pięć lat zmieniła się szkoła? Jakie są największe osiągnięcia, a jakie największe porażki, z którymi musieli się zmagać kolejni komendanci?
No, w naszej ocenie, mam nadzieję, że też i Państwa, Centrum Szkolenia Policji jest jedną z największych i najnowocześniejszych szkół policyjnych w kraju.
Co na to szkoła w Szczytnie?
Szkoła Policji w Szczytnie, Wyższa Szkoła Policji w Szczytnie ma nieco inny charakter. Przygotowuje policjantów, oficerów policji, natomiast pozostałe jednostki szkoleniowe to szkoły, które szkolą zarówno na poziomie podstawowym, jak i doskonalenia zawodowego, przygotowują policjantów do realizacji już zadań na poszczególnych stanowiskach służbowych i oczywiście W tym kontekście mówię o tym, że jest to naj, największa, naj, jakby najnowocześniejsza jednostka szkoleniowa, bo niech powiedzą o tym tylko liczby. Posiadamy ponad tysiąc miejsc szkoleniowych. Majątek, na którym realizujemy szkolenia, to ponad sto siedem hektarów, obiektów około stu, które kubaturą około osiemdziesięciu tysięcy metrów kwadratowych w kubaturze tej umożliwiają prowadzenie szkoleń. Jakie obiekty? Rozpoczynając jakby od takich sztandarowych, z których jesteśmy dumni, na pewno Państwo je też dostrzegacie. To jest nowoczesna hala technik interwencji, hala sportowa, pływalnia, bardzo nowoczesny na miarę europejską kompleks strzelnic, gdzie w zasadzie od szkolenia dla osoby nigdy nie obeznanej z bronią, czyli dla nowo przyjętych osób do policji prowadzimy szkolenia poprzez doskonalenie tych umiejętności strzeleckich policjantów, poprzez szkolenie dla instruktorów policyjnych, aż po takie taktyczno-bojowe, strzeleckie umiejętności dla policjantów służb związanych ze zwalczaniem antyterroryzmu mogą być realizowane.
Ale wróćmy do osiągnięć. Trzy najważniejsze Pani zdaniem.
Trzy najważniejsze to oczywiście ewaluacja szkoleń policjantów w kierunku szkoleń, które odpowiadają na potrzeby społeczeństwa. Przejście w, ze szkoleń często mocno teoretycznych do szkoleń umiejętnościowych. Oczywiście udało się uzyskać na miarę naprawdę możliwości bardzo nowoczesną bazę, a także stanowimy mm, duże zaplecze dla operacji policyjnych w skali całego kraju.
To raz.
<laughs> To trzy, panie redaktorze, to trzy.
A, to już, to już trzy. No dobrze, no to teraz, no może nie trzy porażki, ale tak to, czego nie udało się zrobić i to, czego Wam żal najbardziej.
Znaczy myślę, że w, mimo to, co przedstawiłam przed chwilą, tą, tą bogatą infrastrukturę i zaplecze logistyczne, to takim wyzwaniem wciąż, które przed nami stoi, to jest dopełnienie infrastruktury w obszarze szkolenia ruchu drogowego. To jest wyzwanie, które stoi nie tylko przed Centrum Szkolenia Policji, ale też i przed całą policją. I myślę, że to jest ten kierunek, który jeszcze przez jakiś czas będzie dla nas taką szczególną troską i, i, i uwagą poświęcany.
Policyjne Centrum Dowodzenia to jeden z bardziej znanych w Polsce obiektów. Powstał na Euro dwa tysiące dwanaście. Z tego centrum kierowano akcjami poszczególnych jednostek, które te mistrzostwa zabezpieczały. No ale mistrzostwa się skończyły i co dalej?
Ma pan redaktor rację, te centrum dowodzenia było takim kluczowym zadaniem w związku z przygotowaniem się policji do zabezpieczania organizacji tych mistrzostw piłki nożnej Euro dwa tysiące dwanaście, ale dzięki temu w tej chwili Centrum Jest takim miejscem, w którym w miarę konieczności dowodzi się, gdzie zbiera się sztab zarządzający akcjami i operacjami policyjnymi i na, dla przykładu w kolejnym roku po Euro, czyli w dwa tysiące trzynastym roku wykorzystywany był dla zabezpieczenia um, akcji Klimat, dokładnie, czyli szczytu klimatycznego.
Akcja Klimat.
W kolejnym roku mieliśmy Mistrzostwa Świata w piłce, w piłce siatkowej mężczyzn i tam również funkcjonował sztab i zarządzanie prowadzone, dowodzące całą operacją z tym związanym z zabezpieczeniem tych mistrzostw. Natomiast warto zaznaczyć, że wówczas również policjanci, pracownicy centrum są kierowani do służby w tym, w, w tym centrum dowodzenia, a także wykorzystujemy je każdego roku kilkukrotnie do zabezpieczenia różnego rodzaju akcji, operacji policyjnych wymagających zaangażowania związków taktycznych. Stanowi doskonałą okazję do tego, żeby w tym miejscu blisko Warszawy można było te związki umieścić i, i w ten sposób dysponować tymi siłami.
W C S P działa również jedno z nowocześniejszych laboratoriów narkotykowych i teraz proszę się przyznać i tak z ręką na sercu, co tam produkujecie, jakie ilości i kto to potem sprzedaje.
Panie redaktorze, rzeczywiście może to brzmieć niepokojąco dla osób, które nie do końca są zorientowane w tym, co tak naprawdę się dzieje w tym laboratorium, bo nie jest to laboratorium narkotykowe, tylko taki międzynarodowy ośrodek szkoleniowy dla zwalczania nielegalnych laboratoriów narkotykowych i w nim
No ale możecie tam produkować. Byłem, zwiedzałem.
Czy, czy możemy produkować? Mogę potwierdzić tyle, że znajduje się tam kilka, kilkaset nawet ton sprzętu pochodzącego z zabezpieczonych linii produkcyjnych różnego typu narkotyków i z Polski, i z Europy, przede wszystkim z Holandii. Tak więc szkolimy tam po prostu policjantów, nie tylko polskich, ale policjantów też europejskich w ramach,
No właśnie, bo to jest ciekawe i fajnie, że Pani o tym wspomniała, bo kiedyś, jak pamiętam, jak powstawało centrum, to z Europy przyjeżdżali do Legionowa policjanci, którzy szkolili naszych policjantów, a teraz się ta sytuacja bardzo zmieniła, bo do Legionowa przyjeżdżają policjanci, których szkolą nasi policjanci.
To prawda, pochwalę się tutaj, że te Centrum Antynarkotykowe to jedno z dwóch na świecie miejsc, gdzie szkoleni są funkcjonariusze służb państwowych, bo to nie tylko policjanci, nie tylko z Polski, ale też z zagranicy. Jedno z nich znajduje się w Akademii w Quantico w Stanach Zjednoczonych, a drugie właśnie u nas w Legionowie i rzeczywiście W dużej mierze to nasi policjanci, policjanci polskiej policji, bo nie chodzi tylko oczywiście o funkcjonariuszy Centrum Szkolenia Policji, ale też y, przede wszystkim Centralnego Biura Śledczego Policji, którzy prowadzą szkolenia dla innych krajów.
Centrum Szkolenia Policji to nie tylko obiekty usytuowane w Legionowie. Centrum Szkolenia to również dwa pozamiejscowe ośrodki. Pierwszy Sułkowice, gdzie odbywają się szkolenia przewodników i tresury psów. C S P szkoli także policjantów wodnych w Kalu na Mazurach.
To prawda, tak jak wspomniałam, te sto siedem hektarów to nie tylko grunty, które są główną siedzibą naszej jednostki, czyli Legionowa, ale też te, o których wspomniał pan redaktor. Około osiemdziesiąt kilometrów od Legionowa usytuowany jest zakład kynologii policyjnej, w której szkoleni są przewodnicy tresowane przez służbowe do jakby realizacji zadań w różnych kategoriach, w różnych sytuacjach. To na przykład psy do wyszukiwania zapachów narkotyków, zapachu materiałów wybuchowych, patrolowe, patrolowo-tropiące i tam też właśnie te szkolenia od dziewięćdziesiątego drugiego roku się odbywają w ramach Centrum Szkolenia Policji, choć ten ośrodek ma dłu-, dużo dłuższą historię. A z kolei w naszych obiektach, czyli w bazie szkoleniowej Policji Wodnej w Kalu, koło Węgorzewa nad Jeziorem Święcajty na Mazurach, przygotowujemy policjantów Policji Wodnej do realizacji przez nich zadań. Zadań na wodach, terenach przywodnych. Oczywiście u-, nabywają uprawnienia stermotorzystów. Bardzo istotnym elementem tego szkolenia jest szkolenie w zakresie umiejętności kierowania łodzią służbową w trudnych warunkach pogodowych. To niejednokrotnie po prostu ratuje życie tym, którzy potrzebują tej pomocy na wodach.
To jeżeli Pani pozwoli, wrócę na chwilę do tej współpracy międzynarodowej. O narkotykach już mówiliśmy. Na jakich płaszczyznach ta współpraca się jeszcze odbywa?
Centrum Szkolenia Policji od lat ogromną wagę przywiązuje do szkoleń, w ramach których możemy wymienić się doświadczeniami, praktykami z przedstawicielami policji innych krajów i choćby na potwierdzenie tego powiem tylko, że w ramach struktur centrum funkcjonuje Centrum Szkoleń Specjalistycznych Policji i jakby w ramach tej, tego zespołu ludzi od seminariów, konferencji, różnego typu warsztatów poczynając, poprzez różnego typu inne formy wymiany doświadczeń, kończąc, ta współpraca międzynarodowa jest prowadzona tak. Ostatni przykład takich działań to zbieranie doświadczeń, wymiana praktyk z policjantami, na przykład Francji, gdzie funkcjonariusze Zakładu Interwencji Policyjnej prowadzili w ramach programu Leonardo da Vinci wymianę tych doświadczeń w zakresie ochrony osobistej policjanta, bezpieczeństwa osobistego policjanta. Też w ramach współpracy taki projekt również Leonardo da Vinci który zakończył się w ubiegłym roku. Wymiana doświadczeń w zakresie kynologii policyjnej, czyli policjant, pies, partner w służbie policjanta. Od lat już też ładnych, około dziesięciu lat też prowadzimy taką wymianę dla nowych adeptów sztuki policyjnych, młodych policjantów, niewielkich stażem, gdzie w ramach porozumienia trójstronnego, już w tej chwili czterostronnego, bo cieszy się taką, takim dużym poważaniem ta wymiana doświadczeń tych młodych policjantów w ramach tygodni projektowych pomiędzy Francją, Niemcami, Polską w tym roku, w ubiegłym roku dołączyła do, tej, do tego porozumienia również Hiszpania. No, projektujemy kolejne oczywiście przedsięwzięcia w obszarze techniki kryminalistycznej, przestępczości spraw nieletnich, narkotykowej. Tych przedsięwzięć naprawdę jest bardzo dużo i y, pozwala to, i to dla nas jest szczególnie istotne, na podnoszenie kompetencji przede wszystkim naszej kadry, ale co za tym idzie kompetencji wszystkich policjantów, bo to kadra później przekazuje te doświadczenia, dobre praktyki y, dla policjantów, którzy realizują zadania w jednostkach terenowych.
Liczyła Pani kiedyś, ile tych konferencji szkolnych się odbyło od początku istnienia centrum? W tysiącach można liczyć?
Ponad, tak, myślę, że można je liczyć w tysiącach. Jeśli, mogę się oczywiście mylić, ale na, będzie to pewnie powyżej tysiąca dwustu konferencji, spotkań i chyba więcej jeszcze, pan redaktor wie.
No, chyba więcej. Myślę, myślę, że około trzech już dobijacie.
Od początku.
Tysiąc, tysiąc pięćset to tak mniej więcej jak było dziesięciolecie, pamiętam rozmowę z komendantem Bąkiewiczem, to już wtedy było tysiąc pięćset konferencji i szkoleń.
To wróćmy do tego i <laughs> wróćmy do tego i to, to dopowiemy, bo to...
Dobrze, to teraz y, wspomniałem na początku o tym dwudziestopięcioleciu istnienia szkoły. Y, jak rozumiem i pewnie się nie mylę, szykujecie coś spektakularnego. I to nie tylko dla swoich słuchaczy czy kadry pedagogicznej, ale także y, dla mieszkańców Legionowa i okolic.
Oczywiście. Oczywiście ta rocznica jakby zobowiązuje, dwadzieścia pięć lat funkcjonowania to już ćwierćwiecze, więc w ramach kalendarza obchodów imprez z tym związanych, takim głównym przedsięwzięciem jest przygotowywane przez nas spotkanie w ramach obchodów Święta Policji i tam też będziemy podkreślać jako główną datę naszego jubileuszu w lipcu tego roku spotkanie z policjantami ponad czterdziestu krajów różnych, którzy przyjadą do nas w ramach funkcjonującego Stowarzyszenia Policjantów I P A i organizują na naszym terenie seminarium dotyczące wielokulturowości, wieloróżnorodności wśród służb policyjnych. Mam nadzieję, że dostrzegą to również mieszkańcy Legionowa.
Ale przepięknie, pani komendant, wygląda ten przemarsz na początku na plac apelowy.
Tak, to prawda, ci policjanci przygotowują się de, do tego specjalnie, mają też świadomość, że jest to nasz jubileusz, jest to dla nas niezwykle ważne i tak naprawdę barwne dla obserwatorów przedsięwzięcie i myślę, <laughs> tak, z, ze swoimi dudami robią na nas zawsze takie dobre wrażenie, miłe wspomnienia, pozostaje to w pamięci na, na długo.
Zawsze lubiłem Szkotów. <laughs> Oni są niesamowici.
W tym roku liczę na to, że również się tak to odbędzie i jak powiedziałam, ponad czterdzieści, czterdzieści, policjanci ponad czterdziestu państw potwierdzili obecność na tych uroczystościach.
A co pani komendant dla nas, szaraków bez mundurów, C S P przygotuje na dwudziestopięciolecie?
Taką sztandarową, takim sztandarowym przedsięwzięciem, z którą od lat już wychodzimy do mieszkańców Legionowa, powiatu legionowskiego, to są dni otwarte szkoły, w ramach których można zapoznać się ze specyfiką realizowanych przez nas szkoleń, z zadaniami policji, z tym, w jaki sposób przejść postępowanie kwalifikacyjne do policji, zapoznać się z tym. Wiele różnych elementów, które w ramach gier, różnego rodzaju zabaw, pokazów, warsztatów uświadamiają tym, czym na co dzień zajmuje się nasza jednostka, ale,
A jak ta współpraca właśnie wygląda na co dzień?
ale właśnie chcę nawiązać do tego, że oprócz takiego spektakularnego, głośno komentowanego często przedsięwzięcia, to na co dzień w bardzo dużym stopniu wspieramy takie działania służące poprawie bezpieczeństwa i edukacji na rzecz bezpieczeństwa. My się czujemy częścią Legionowa i jest to dla nas niezwykle istotne i znów tylko kilka liczb. Ponad sześć tysięcy przedszkolaków, dzieci, młodzieży w ubiegłym roku uczestniczyło w różnego rodzaju przedsięwzięciach, które były nakierowane na taką profilaktykę związaną z bezpieczeństwem, bezpieczny wypoczynek nad wodą. To jako przykład, bezpieczna droga do szkoły, jak się zachować, dlaczego się zachować w ten, a nie w inny sposób do osób, których nie znamy. Oczywiście do seniorów również, Uniwersytet Trzeciego Wieku też się tu angażujemy, bo służy to w takim wzajemnym poznaniu i dobremu przekazaniu praktyk dla, dla tych osób. Ale warto też podkreślić to, y, czym Legionowo dla nieco starszych osób y, się, y, w jaki sposób się otwiera, mianowicie funkcjonująca w oparciu o obiekty Centrum Szkolenia Policji struktura, czyli Legionowskie Towarzystwo Sportowe, ma w swoich kilku sekcjach kilkuset członków najbliższego nam otoczenia mieszkańców właśnie Legionowa i, i okolic. Sekcja judo, sekcja pływacka, sekcja tenisa stołowego, wiele jeszcze innych rzeczywiście odpowiada na takie prospołeczne zachowania i wychodzi do tych osób, które chcą coś zrobić ze swoim czasem, a jednocześnie zadbać o swoje i umiejętności zdrowia, ale i, i bezpieczeństwo.
Jest w Polsce, pani komendant, jakiś policjant, który nie przeszedł szkolenia w Centrum Szkolenia Policji?
To trzeba byłoby sprawdzić, ale wydawać by się mogło, że po tych dwudziestu pięciu latach w którymś momencie swojego życia zawodowego każdy z policjantów ma bardzo duże prawdopodobieństwo, aby trafić na szkolenie do Centrum Szkolenia Policji. Dlaczego? sto dwa programy, które powierzył komendant główny policji szkołom, jednostkom szkoleniowym do realizacji. Spośród nich aż siedemdziesiąt trzy są powierzone do realizacji Centrum Szkolenia Policji, a z tego aż czterdzieści realizujemy jako jedyna jednostka szkoleniowa policji, bo to wszyscy minerzy pirotechnicy, policjanci policji wodnej, przewodnicy psów służbowych, w większej, w większej liczbie policjanci ruchu drogowego, techniki operacyjne, no, tych specjalności, które realizujemy jako jedyna jednostka szkoleniowa, jest wiele i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że prawie każdy policjant w Polsce był kiedyś słuchaczem Centrum Szkolenia Policji.
No to super, bo to się czasem na drogach przydaje.
<laughs> Zawsze można powiedzieć, że jestem z Legionowa.
Jak się, jak się po... No, cały ruch drogowy prawdopodobnie szkoli się w Legionowie.
Od niedawna początkowe etapy szkolenia również odbywają się w innych jednostkach szkoleniowych.
Dziękuję Pani bardzo serdecznie za przyjście do studia. Dziś moim Państwa gościem była inspektor Anna Rosół.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
To była Rozmowa Tygodnia. Spotykamy się jak zwykle w przyszły czwartek. Do zobaczenia.